Witam wszystkich. Bardzo dostaję dużo filmów i informacji od ludzi, że pojawiają się ludzie, którzy się podpisują pod patrolem obywatelskim naszym i biją ludzi, obrażają. Słuchajcie, nie o to chodziło i nie o to chodzi. Apeluję do wszystkich, którzy tak robią, nie podpisujcie się pod nami, podpisujcie się jako idioci i debile, którzy działają na niekorzyść naszego kraju, bo tak samo działacie na niekorzyść naszego kraju, jak nielegalna migracja nielegalnych obywateli, którzy zmierzają do naszego kraju. Działacie tak samo jak debile. I nie będziemy popierać też miast i osób takich, gdzie ludzie wychodzą na ulicę, zaczepiają niewinnych, obojętnie jakiej narodowości, obojętnie jaki kolor skóry. Pokażmy kulturę, pokażmy to, że potrafimy wyjść na ulicę i walczyć słowem, a nie przemocą. Bo pamiętajcie, jak będziemy walczyć słowem, zajdziemy bardzo daleko. Nic nie zajdzie tak daleko jak słowo. Słowo przetrwa wszystko, pamiętajcie. Nic nie przetrwa wszystkiego, tylko słowo. A słowo spisane w księgach starych, cofnijmy się do nawet cywilizacji Sumerów, którzy spisywali na glinianych tablicach informacje dla nas. Co spisywali? Słowo. Dostaliśmy takie bardzo, bardzo ważne dary, jak wzrok. Mi odebrano na jedno oko, nie widzę, jestem ślepy, widzę tylko 15%, dlatego mi odebrano ten wzrok. Ale mamy słuch, mamy mowę i mamy porozumienie, i mamy mózg, mamy szyszynkę. Wiecie, po co jest szyszynka? Szyszynka zamienia nasze myśli w słowa. I też jesteśmy zatruci chemią z jedzenia, wszystkie telefony, wszystkie fale, to wszystko zakłóca naszą naturalną energię. I proszę was, Polacy, nie dajmy się skłócić. Ja, jako antykonfident, musiałem wjechać na spotkanie z policją, bo przyjechali do mnie, bo organizuję nielegalne marsze i zgrupowania. Ale jeżeli w nich jest kultura i szacunek, nikt nie ubliża policji, nikt nie wyzywa nikogo żadnych rasistowskich haseł, nikt nie przychodzi pod wpływem alkoholu czy narkotyków, bo od razu będzie wyjazd. Takie osoby nie są patriotami. Po co tam przychodzicie? Jeżeli jesteś prawdziwym patriotą, to pierdolisz narkotyki, masz w dupie alkohol i idziesz walczyć o nasz kraj, a nie, że się naćpacie, nachlejecie i pójdziecie robić dym, bo tak zrobi każdy debil. A my za to, jako w imieniu Polski walczącej, będziemy was za to rozliczać, bo działacie na szkodę naszego kraju. I zjednoczmy się. Musimy wszyscy mieć zgodę i żaden kraj tego nie zrobił w Europie. Posłuchajcie, to jest bardzo ważne. Nikt tego nie zrobił. Nikt nie szedł z policją dogadani, że nie robimy dymów. Policja nas chroni, bo z nimi się tak dogadaliśmy, można powiedzieć. Mówię, panowie, wy jesteście od tego, żeby nas chronić, my chcemy załatwić naszą sprawę narodową, a wy musicie nas bronić, bo jak na nas pobiegną oni z maczetami i tak dalej, to nasi policjanci, jest ich obowiązkiem do nich strzelać. My tego nie możemy robić, bo nas pozamykają. A potem będą wszyscy napływać tutaj i nie będzie miał kto bronić tego kraju. Także apeluję do wszystkich, udostępniać ten film. Apel do wszystkich. Ci, którzy atakują, nie Inne nacje obrażają i tak dalej, są debilami. I my się do nich nie dołączamy, a oni się nie podpisują pod nas. A druga sprawa, jeżeli chodzimy na te marsze, kurwa, jaki macie problem w tym, żeby dać się spisać przez policję? Ja mam to w dupie. I moi koledzy też, bo my tam idziemy, wiecie po co? Dla tego narodu, dla dobra tych dzieci, tych dziewczyn, dla tych chłopaków, co byli cięci butelkami, dziewczyny były gwałcone, dzieci się boją. My tam idziemy dla nich i spisanie przez policję w takiej sprawie to powinna być dla was duma, bo wiecie co? Może kiedyś przyjdzie taki czas, że ci ludzie, którzy byli spisani, będą wymieniani, odznaczani w tym kraju, bo zrobili coś, a nie siedzieli na dupie, nie krytykowali i nie zrobili jak reszta debili, która poszła nachlać się, naćpać i się bić i ubliżać komuś, kto jest na przykład niewinny, bo dużo z tych ludzi jest niewinnych, bo mieszkają tu ileś lat i żyją tu ileś lat. Ja tak samo wjechałem do kebabów w Kórniku, pocisłem im, powiedziałem swoje, pokazałem filmiki, co się dzieje, ale co zrobię na drugi dzień? Znaczy 2, 3 dni później. Poszedłem, przeprosiłem, bo mówię, no kurde, też wjechałem do niewinnych ludzi, ale kierowałem się czym? Emocjami. Panowie, zamieniamy emocje, wszystkie emocje zamieniamy na spokój, harmonię i szacunek. Jak my pójdziemy wartością prawdy, wartością słowa, nikt nas nie pokona i zajdziemy naprawdę daleko. Lux veritatis, panowie. Lux veritatis. Także proszę wszystkich, aby się do tego stosowali.